15 października bardzo ważna data. Czy ty na pewno pójdziesz na wybory?
Na pewno pójdę i zachęcam Was naprawdę do tego bardzo gorąco i serdecznie, ponieważ nie lubię, gdy ktoś mówi, że nic się nie zmieni, nie może się nic zmienić i tak coś, i tak będzie tak, a nie inaczej. Jeżeli nie chodzicie na wybory, to nic się nie zmieni. I ja mówię, ja nie jestem, że tak powiem, antypolityczna i nigdy się nie wypowiadam na ten temat i nie chcę. Każdy ma swoje racje, każdy ma swoje poglądy polityczne, ale idźcie, zróbcie to, co wam serce podpowiada i to, jakbyście chcieli, żeby wyglądała Polska, żeby wyglądał nasz kraj i w którym żyjemy i chcemy żyć.
A w jakiej Polsce ty chciałabyś żyć?
Na pewno sprawiedliwej. Na pewno sprawiedliwej, wolnej. Na pewno takiej, która nie narzuca jakichś swoich racji. Na pewno w takim, gdzie kobieta również może decydować o sobie, bo ja nie wyobrażam sobie, że gdyby spotkał mnie lub moją córkę los okrutny, bardzo okrutny, my nie mogłybyśmy zdecydować o tym, czego my chcemy.